Hej, hej, witajcie moi kochani, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub odsyłam do filmu umieszczonego na końcu tego nagrania. I tam jest wyjaśnione, jak można się zapisać na sesję indywidualną. Moje drogie panny, serde-, serdecznie dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam, e, do Waszej aktywności, bo to buduje mój kanał. E, no i jak zauważyliście, od Waszej aktywności zależy kolejność nagrywania, e, horoskopów. E, moje drogie panny, również zapraszam Was na nowy mój kanał Astro Roza. Jest to, y, kanał dotyczący astrologii. Tam będę omawiać horoskopy wielkich gwiazd, ale póki co muszę przejść przez weryfikację i na razie nagrywam troszeczkę wiedzy na temat astrologii. Może dzięki temu też będziecie mia-, miały okazję, mieli okazję się poznać, y, lepiej, bo y, zauważycie, jak tranzyty planet oddziałują na nasze życie. Ale przechodzimy do sedna, do czytania. Zobaczmy, co będzie się działo u Was w miesiącu wrześniu, jeśli chodzi o pracę, pieniądze. Praca z pasją, moje drogie, ale uważajcie też, bo może będziecie od kogoś y, uzależnione. Aczkolwiek diabeł też mówi o stabilności finansowej, czyli raczej będzie dobrze, moje drogie. Będzie ta y, y, zachowana równowaga. Y, no to może też być związane z tym, żeby zachować równowagę, żeby się nie zapędzić, <laughs> jak to się mówi, żeby nie być pracoholikiem. No i kochani, spełnienie marzeń. Nie będę ciągnęła więcej kart, żeby tego nie zepsuć. Super energię, macie szansę zabłysnąć w świetle reflektorów, tak, bo gwiazda to, to światło, więc y, zachowajcie tą równowagę, praca pracą, praca z pasją, ale żeby y, no, nie przedobrzyć, tak? Czyli tutaj, żeby nie obciążać organizmu. Równowaga, jeśli chodzi o zdrowie, wysypianie się i tak dalej, tak? Więc tutaj y, takie energie. Ale pieniążki będą, więc nie musicie się martwić, będzie super. Zobaczmy teraz, drogie panny, co będzie w uczuciach. Uczucie, relacje, przyjaźnie dla panny na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie. Już sprawdzamy, co tutaj u Was.
Na kogoś czekacie? Królowa monet, kobieta, która wie, czego chce. Yy, może być to też wasza energia, moje drogie. No właśnie, i tutaj może będziecie się odcinać od jakiejś osoby toksycznej, tak? Lub y, też może tak być, że y, wy będziecie walczyć z jakimś nałogiem, tak? To może być też y, odcinanie się y, od, nie wiem, od jakiegoś nałogu, y, od na przykład rzucanie papierosów, czy alkoholu, czy jeszcze czegoś. No albo wasz partner może się odcinać od tego, może będziecie też wspierać, tak? Trzy buławy mówią o wyczekiwaniu, ale też mogą mówić o jakiejś przeszkodzie, tak? Bo jednak nie jest was dwoje, tylko troje, tak? Czyli y, tą trójką może być y, osoba trzecia, tą trójką może być podróż, tak? Że jakaś odległość was dzieli, to was męczy. Y, może od tego się będziecie odcinać, że postanowicie zamieszkać razem, ale zobaczmy. Uczucia, relacje. No być może tutaj chodzi o jakieś formalności, tak, yy, urzędowe, yy, może chodzi o pieniądze, może chodzi o kredyty, yy, no ale jest to spełnienie, aczkolwiek też nie, niektóre osoby mogą się dowiedzieć, że wasz partner lub partnerka ma rodzinę i w tym jest problem. Yy, ale są te spotkania, dużo komunikacji, dużo rozmów przez mm, komunikatory. Ale jest ta trójka mieczy, więc niektóre osoby, może zróbcie wywiad, tak, bo to też może mówić ten paź, tak, paź mieczy może mówić o ploteczkach, może mówić o tym, że wy dopiero się dowiecie o tym, że ta właśnie was, wasza osóbka, z którą nawiązałyście kontakt, czy przez internet, czy przez, czy ogólnie się spotykacie, tak, i no, może mieć rodzinę, tak? No, jest tu konkurencja, więc moje drogie, i to jest taki ogień, tak? Czyli tutaj raczej uczuć nie ma, to jest na poziomie raczej takim seksualnym, może wy byście chciały czegoś więcej, a tutaj no tych uczuć na razie nie ma. Może ta osoba jest zbyt wypalona i zmęczona y, poprzednią relacją. No jest dwójka monet teraz, czyli to może y, mówić o wybieraniu między dwoma osobami, no albo może być w przyszłości y, was dwoje, ale na razie takie wypalenie, tak, taka, takie zmęczenie. Jest słońce, może ta osoba jest też w, w trakcie rozwodu, no ta waga też może mówić tutaj, jeśli chodzi o te sześć monet, może mówić o jakimś, o jakichś sądach, tak, że tutaj coś się równoważy. Może jest ta osoba w trakcie rozwodu, może wy.
No i na razie ta relacja nie jest taka, jak powinna być, tak, żeby nie było na przykład rozwodu z orzekaniem o winie. No, jakieś są przeszkody, albo też no, ten paź mieczy może mówić o tym, że macie z, do czynienia z osobą niedojrz- niedojrzałą emocjonalnie. Ona mówi wiele rzeczy, co byście chciały usłyszeć, pięknie mówi, ale no, to jest nieprawdą, tak? No tutaj na razie żadnego kielicha nie ma, czyli tak jakby uczuć nie ma. To jest na poziomie bardziej seksualnym. Więc uważajcie. Aczkolwiek też te karty mogą mówić o tym, że jeżeli macie dzieci, może tu chodzi o dzieci, o walkę z tym, żeby dziecko porzuciło jakiś nałóg, tak? To też może być na tym poziomie. Więc no, na ten miesiąc się takie energie tutaj pokazują. Więc no, trochę zranionych emocji, aczkolwiek też niewykluczone, że wy będziecie to uleczać też, tak? Bo się będziecie odcinać od tego y, toksycznego, y, nie wiem, związku, toksycznej y, sytuacji. No coś tutaj jest y, na rzeczy. Dobrze, zobaczmy, co nam pokażą karty Lenormand w takim razie na miesiąc wrzesień dla panny. Karty Lenormand dla panny na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierścionek. No, może być podpisanie umowy w jakiejś pracy, może też będziecie załatwiać jakieś dokumenty związane z bankiem, z kredytem albo dofinansowaniem. No i są bociany, tak? Czyli to też może być związane, moje drogie, z wyjazdem zagranicznym, yy, może też z budowaniem nowego gniazda, tak? Czyli tutaj może chodzić o przeprowadzkę. Yy, może być to przeprowadzka za granicę, może to być przeprowadzka do większego miasta, do wysokiego budynku. Yy, no, jakieś tutaj sprawy urzędowe, ale załatwicie pomyślnie, więc bardzo fajnie, spełnienie marzeń. Jeśli chodzi o pracę, tak samo jeśli chodzi o dom czy rodzinę, czyli mogą nastąpić zmiany, no ale może też właśnie ten diabeł mówił o tym, żeby też poczekać, tak, na, na to wszystko, powolutku. To może się zacząć, niekoniecznie już się zmaterializować w miesiącu wrześniu. Kochani, w zdrowiu uważajcie na krążenie, czakra serca, tak, czyli tutaj zwróćcie na to uwagę. Poziom cukru, wysypiajcie się. No niektóre osoby może będą załatwiać też sprawy dotyczące wyjazdu do sanatorium. To też się wszystko uda. Uważajcie na kolana, na nadgarstki. No może będziecie też przechodzić przez jakieś badania, nie wiem, rezonans magnetyczny, naświetlanie U S G.
czy jakieś inne prześwietlenia związane z kośćmi. Ograniczcie oglądanie telewizji, ograniczcie cukier. No i yy, wypoczynek, sen, tak? Tutaj jest bardzo ważny, więc na to zwróćcie uwagę. Moje drogie, to by było na tyle. Zobaczmy teraz, yy, co nam pokażą yy, karty rady. Karty rady dla panny na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. I druga karta rady. Karta rady druga dla panny. Ukaż swoje wewnętrzne światło, tak? Czyli tutaj uwierz w swoją moc, że masz szansę na to, by materializować swoje plany, swoje marzenia, czego Wam serdecznie życzę. I y, nie pozwól, by też y, ktoś gasił to twoje światło, tak? W twoje możliwości, y, żeby, żeby ktoś nie ograniczał tego, nie trać wiary, po prostu idź do przodu. E, drogie panny, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie życzę dużo miłości, pieniędzy, zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was również zapraszam na kanał Astroroza na YouTube. No i życzę wszystkiego dobrego. Ściskam Was cieplutko. Buziaczki. Pa, pa, do następnego razu.